Insynuuje, że ja w ogóle byłem...
Nie, to...
Nawet, nie, Krycha zainsynuował, ty
A ja tak, ja głupio
Niech dokończy.
przytaknąłeś, ale kurczę, wiesz, że ja z Lexi, z Pauliną, z Natsu, to takie niepotrzebne było, kurczę, i wiesz, no Natalia naprawdę, powiem ci, się wkurwiła mocno.
przytaknąłem, tu masz rację. Wiem. No grała nawet storkę i...
No, no, jasne, jasne.
No tak, tak. Mogę? To ja teraz to powiem, że to faktycznie to był taki, wiesz co, takie żarciki takiego podstarzałego wujka z wąsem na weselu. Po trzech głębszych, co mu sałatka tak wisi z wąsa. Taki, wiesz, rubaszny, głupi.
Tylko najgorsze jest to, że tego nie robisz na weselu, tylko na trzeźwo i dla setek tysięcy ludzi.
Ja wiem, ale... Czy mógłbym? <laughs> Czy mógłbym?
Proszę bardzo.
I nie będę tu tłumaczył, że akurat powiedział to Krycha, czy nie, bo to generalnie jest mój podcast i to wychodzi, i to co było zresztą z Arkiem, jakby ja biorę na bary wszystko, co z tego wychodzi, bo przecież my tego nie dajemy na żywo, nie? Mogę to wyciąć, jak się coś z czymś nie zgadzam. I tu jest tak, tylko że to nie było, Marcin, po wyjściu podcastu, tylko to było nagrane przed wyjściem podcastu i ja dziś dostałem jakieś takie przecieki, że tam są pikantne szczegóły. Ja to pociągnąłem niepotrzebnie zupełnie, bo okazało się, że ich tam nie ma i tu masz rację.
Ja wiem, ale to wiesz, musisz uważać na takie rzeczy, bo kurczę...
I mi jest najbardziej głupio przed Natalią, bo w sumie wiesz co, ja jej osobę i jakby taką osobę tą internetową też i dobrze nie znam. Szanuję, ona jest, uważam, że wiesz, fajną osobą tutaj, nie popełnia właśnie jakichś tam fuck-upów i trochę niepotrzebnie, no bo akurat wiesz, no, tylko wiesz co, trochę dwóch facetów jakby z pewną dozą testosteronu siedzących, jak słyszy, a związek dwóch, no to hi, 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 ha, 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 wiesz, o co mi chodzi. To było niesmaczne, to był taki humor właśnie rubaszny, mówię, wujka takiego, no w moim wieku w sumie, tylko nie mam wąsa. Ale taki, wiesz, taki wujek rubaszny. Chodzi o to, że wiesz, twoja Natalia też gdzieś tam ma jakąś przeszłość, to wiemy, gdzieś tam coś. Paulina jest świetny, dzień później dodaje z Lizą, ale nie, ale wiem, ale nie, kurwa, chodzi mi, ale mówić po prostu, chodzi mi o to, że gdzieś tam też występowała, są te kamerki.
Ale ty kurwa uwielbiasz te fuck-upy. Tak niepotrzebne było to, żebyś to teraz mówił, wiesz, o co chodzi, bo chodzi kurwa, jakby jakie to ma teraz znaczenie? Ja wiesz,
Ma znaczenie. Właśnie ci powiem jakie. Mogę? Ale mogę ci powiedzieć jakie? Jeżeli myślimy, słuchaj, dwóch facetów siedzi, dowiaduje się związek nich dwóch, a ta właśnie z Lizy zlizuje śmietankę dzień wcześniej czy później Paulina
Dawaj.
to nie moja
Hornik.
To
dziewczyna.
Ja wiem, ale a znowu Natalia tam i słyszymy o ich związku i siedzi dwóch chłopców i ha, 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 ciekawe czy to było ha, ha.
Paulina.
Mówię, to było rubaszne, głupie i taki no, cringe'owy i słaby żart, aczkolwiek no to też nie było nic, kurwa, jakiegoś nie wiadomo czego, nie wiadomo co się stało, ale masz rację i jest mi jakby w stosunku głównie do Natalii, no niezręcznie. No tak, to tak, po prostu. Zwłaszcza jak zobaczyłem tą storkę, którą nagrała,
Szalony posypał głowę popiołem.
Znaczy szalony cały czas sypie głowę popiołem.
zwłaszcza tą storkę, którą nagrała, jak oglądałem, to było mi po prostu, wiesz, głupio, jak tego słuchałem, że a plotkary, to i myślę, kurwa, no tak, no tak.
Nie, szalona. Nie no.
Zaczął ci